Witajcie, witajcie, słuchajcie. Monika, zimno, pada.
Zimno, pada.
Słuchajcie, szybki, szybki wypad do sklepu. Rzeczy używane. Lecimy do środka, zobaczyć tam, co można fajnego kupić. Także zapraszamy na filmik. Pozdrawiamy. No i zaczynamy szperanie. Słuchajcie, 3,50. Tak się zastanawiam, czy to czasem nie jest polskie. Czy to czasem nie jest Tarnowiec. No nie jestem pewien. Ale chyba to wezmę za 3,50. Nie kosztuje za wiele. Sobie to odłożę. I zaraz patrzymy dalej, co tutaj jest nowego. To tutaj ciekawe. To 15 euro. Patrzę się, czy są jakieś puńce, ale nie ma tutaj. Nic nie widać. Tam zobaczcie, koleżanka wasza. Monika. Na grzebaniu. Monik coś tam wygrzebała.
Na razie nic.
Taki wazonik a la Murano. 5 euro. Cena ok. Tutaj też coś takiego. 5 euro. Ładne. To jest też ładne tutaj, nie? Zobacz, 4,50. Super cena. Zobaczcie, Italia. Ci tam się znowu kłócą. Sprzeczają się koledzy. Są strasznie głośno tutaj. Zawsze jak tu jestem, to zawsze tu jest głośno. Ale to nic. O, takie coś tutaj też jest ciekawe. Ale nie ma ceny. Nie ma ceny. Tu Monika wziąłem fajny wazon. Zobacz ten tutaj. 12 euro. Nie ma nic od spodu. Ale jest ciekawy. Ciężki nawet taki. 12 euro. Słuchajcie.
To tutaj jakie ładne, zobacz. Wam pokażę. 6 euro. Ale ładne malowania są tutaj. Na ciasteczka. No, bo zaraz coś narobię. Karafka. Ale tutaj... Czy to świeczka była? Świeczka taka, słuchajcie. To coś współczesne. To nic dla mnie. Jakiś koszyczek. 6 euro. 9 euro. Brudny. To taki pomalowany jest, nie? Myślałem, że on taki brudny. On jest taki malowany. Za 9 euro. To tutaj ciekawe. 15 euro, słuchajcie. Ciekawe, co to jest. Szkło jakby od środka malowane. Zaraz to będę musiał wygooglować, co to jest. A więc tak, słuchajcie, to jest jakieś niemieckie szkło. Ceny są różne, ale to widać, że to jest chyba jakiś drugi gatunek. Widzicie tutaj niedopracowane. No i od środka malowane, także nic specjalnego. Ale tutaj lampa jest, zobaczcie. Zobaczcie na tą lampę. Ale ona piękna jest. Ceny nie widzę. No, wam powiedział, ale nie ma ceny. Tutaj mamy kobalciki. Świat kobaltu, jak ktoś lubi. Też takie ładne. Szkiełka, nie szkiełka. Tylko to wszystko takie delikatne. Trzeba uważać, żeby nie uszkodzić. 4,50.
To tutaj jest ładne. 6 euro. To też niczego sobie. 3,50. To naprawdę w tym sklepie to ktoś jakby chciał sobie mieszkanie umeblować, to można się fajnie obkupić. O, tutaj jest taki, zobaczcie, Leonardo. Ładny jest ten Leonardo. Ładny kolor ma. Ciekawe, ile on kosztuje. Leonardo. Tu musiał chłopa zapytać. Ładny kolor ma.
خربت الدنيا، راح يتغدوني لا تغزل امك هيك ولا هيك. انا بحسب لك وبعطيك سعر، بدك تشيلي تشيلي، ما بدك خلي. خرب الدنيا.
Trzeba się zapytać.
ما دخلني في حسين ولا في عزرائيل.
Trochę mebli. Monice się witryna spodobała. Taka, 79 euro. Ale mi się nie podoba, bo ona jest zbyt współczesna. Pojemna jest, nie można powiedzieć, ale dla mnie to musi być stare. Monika smutna. Monik. Monia? <laughs> Foch. Tu jeszcze coś widziałem fajnego. Coś wam pokażę. Zobaczcie. Piękny stoliczek. 249 euro. Tego krzesło. Prawie 100 euro. Stare musi być. 99 euro. Też piękna komoda. Ale cena. Zobaczcie. 349 euro. No bo też staruszka będzie. 159 euro. No ale to kosztowało kogoś pracę. No i z tego co widać, tu widzicie dziury, kornik w gratisie. Tutaj mamy ładną bakorę. 24 euro.
Ładna, ładna. Lampy jakieś tutaj. 59 euro. To już Wam kiedyś pokazywałem. Dobra, patrzymy dalej. Tutaj jest ładny zestaw. 10 euro. Cukiernica 7. Mlecznik. Ładnie wykonane. Schaumann. Nie, Schumann, przepraszam. Schumann Bawaria. Do tego ładna patera za 5 euro. Ale nie ma tutaj żadnych filiżanek ani nic to. Co z takiego zestawu? W sumie to nic. To chyba na sól było, co? Za 5 euro. No name. I taka żółta sofa za 699 euro. Tyle talerzy tutaj, słuchajcie. Po euro. Kolonia. Po euro. Jeśli szukać dla pani Ewy, to muszą być kwiatuszki i Fürstenberg. Ten tu za 15. Co to jest? Chociaż talerze w Polsce nam się ciężko sprzedają. Eschenbach. Tu jest cały zestaw w sumie takich samych. Głębokie. Made in Poland. Bogucice. Polskie talerze. Zobacz, Monia, za euro. Ciekawe, ile w Polsce kosztują takie. Za 2 euro. Kaiser. No, no. To też będzie Kaisera chyba, co? No.
Za euro. Kaiser to dobra porcelana. Mleczniki, cukiernice. Wszystko, wszystko. I nawet książki. Jeśli ktoś by chciał czytać. No, nic tutaj nie widzę. Kubki, kubeczki. Monika takie zbiera, ale już masz wystarczająco, nie? Te są po ile tutaj? Nie ma ceny, nie? A to na dole, co tutaj jest? 9 euro. No name. Ciekawe, ciekawe barwy. Kolory. Nie znam sygnatury. Też Polska. Bogucice. 3 euro. O! Zjedzie. 4,50. Zobaczmy, czy coś tutaj świeci. Nie. Nic nie świeci. To chciałem zobaczyć, też nie. Uszkodzone. Herbacianki takie. 5 euro, 7 euro, 7 euro. To nawet jeszcze oryginalnie zapakowane w folii. Nowe, nieużywane.
No. Ciekawy. Kryształ. 10 euro. Ładna amfora. 20 euro. Też bardzo ciekawy zestaw. Nie. 29 euro. Ładne szkło. Ptaszki za 9 euro. Tygrys za 9. Te są już po 5, były ostatnio po 10 euro, ale nie są uranowe. Też tutaj ładne. Tutaj mamy czeski serwis. Bohemia. Nawet pisze tu też to jest. To tak. Bohemia Made in Czechoslovakia. Ładne. 10 euro chcę za ten serwis, jak dla mnie. Nie wiem, się zastanawiam, bo mamy z Moniką parę kompletów i też z nimi stoimy, także zostawiam, nie kupuję. Ale ładny kufelek.
Oder nicht? Tür oder was?
Türen, drei Stück.
Ja, nimm.
Warum nicht? Ja, nimm Chef.
Das sind aber solche England, amerikanisch, richtig Holztüren.
Ist egal, nimm Chef.
Drei Stück sind das.
Nimm Chef, ja.
Muss ja abholen.
Cyna.
Das ist von Nachbarn. Die haben alles da gelassen, stehen lassen.
Soll er stehen lassen.
Ich bin da von Blocke zuständig, deswegen.
Wir holen es irgendwann ab, wenn wir hinten an sind.
Ja. Ach, alles gut, der Raum.
Wenn wir in Eschwege an die Dinger kommen.
Ale ładnie wygląda.
An die Halle.
Ja.
Das können wir ihn abholen.
Ja, aber bei uns wieder ausgezogen. Die lassen immer den Müll drin, weißt du. Und das ist auch da alles voll.
Der Chef macht doch
O, ten też tutaj jest piękny.
Ich wollte den ganzen Kellerraum mitnehmen.
Baustofflöcher.
Psst. Ich mache Video hier.
Ja.
39.
Wo ist dein Kanne, Schwein? Komm.
39.
Wo ist deine Kanne?
Ładny.
Kauf mal diese Sippe.
Kurde, ładny kufer. Te szlify takie ładne tutaj ma.
Ja.
Was?
Hier ist aber.
Kurde, ale 39 euro. Drogi, drogi. Ale może być stary.
Keine Ahnung, wo ist.
Ładne puzderko. No i kwiatuszek. Ładna figurka.
قول لك مش تقضي حاجة باش نجيب معنا. قول لك مش تقضي.
Cukiernica ładna. Fürstenberg.
قول لك مش تقضي حاجة باش نجيب معنا شوية.
I dzwoneczek, Mania, dla ciebie.
نحب فريش سنون.
Himmel Gobel. Chcesz? Kupię ci. To nie. Łaski bzy.
تيجي روح اليوم. قبل 10 أيام بيجي.
Cukiernica. 15 jurka chcą. Bawaria. O. Patrz, domek ślimaka za 5 euro. Ładny, nie? Konik Gobela 39 euro. A piesio to z czego tutaj jest? Chyba też będzie Gobel. Nie, coś innego. Nie widzę dokładnie sygnatury.
29 euro. Drogo. Idziemy dalej patrzeć. Kufelki. Coś dla panów. Dla pań tak samo. Bo czemu nie? 15 euro taki. Ciekawy jest. Taki za 12. Wszystkiego tutaj jest pełno. Ale ładny stoliczek za 179 euro. Ładny jest. No, piękny. Nawet kurz tutaj jeszcze jest, zobaczcie. Ciekawy, ciekawy. Tutaj ładnie wykończony. I lampy. Lampy bez końca. Bügelmaschine. Monika, to jest ten. Do ciuchów coś, nie? Do prasowania ciuchów?
Do suszenia.
Suszenie? Bügelmaschine. 59 euro. Kurde, myślałem, taki strój dla ciebie by był, ale to nie.
Nie, nie,
Ciekawe, pierwszy raz coś takiego widzę.
Jest to prasowanie.
Do prasowania, Bügel. Tak pomyślałem. A ładna lampa, 29 euro. No, ostatnią kloszę kupiłem uranowe i tak patrzę się, czy bym coś tutaj nie znalazł, żeby to jakoś skompletować. Choćby coś takiego. Tylko że to współcześnie wygląda, było coś starszego.
Budda. No i śmieciory tutaj. Trochę elektrosprzętu. A to co to? Też to było coś do tego. Magiel.
Miguel.
Magiel. Mangel. Po niemiecku mangel. 79 euro. Tutaj można ciasto na pierogi robić, albo na pizzę. Właśnie zarobiłem klapsa w głowę. Proszę, i płyty nawet. W sumie jedną płytę musiałbym kupić, Monia. I sprawdzić w domu nasze urządzenie.
Tam są płyty.
Takie mamy?
No tam są raczej.
Jest trochę tutaj. No tutaj ceny po euro, euro 50. O, 4 złote.